Co tu tak ciemno? To Black Friday, więc jak ma być? Z ilości zapytań, które dostaję, wynika, że kochacie to. Nie dyskutuję, nie kontestuję, odpowiadam konkretem. Po pierwsze, moja cyfrowa biblioteka. Wszystkie moje audiobooki, e-booki, seminaria, medytacje, relaksacje, komplet. Teraz i nigdy więcej w takiej skandalicznie niskiej cenie. osiemdziesiąt cztery procent obniżki. My God, osiemdziesiąt cztery procent. Kto daje takie ceny? Dostępnych sto pakietów decyduje kolejność zakupów. Po drugie, program Skok Świadomości, system kompleksowej osobistej transformacji oparty o trzy zasady, Three Principles. Opublikowany rok temu program, siedem godzin materiału wideo, trzydzieści lekcji, dziennik kursowy, specjalne relaksacje, siedemdziesiąt pięć procent obniżki. Dostępnych sto pakietów. Decyduje kolejność zakupów. Po Black Friday program Skok Świadomości wraca do regularnej ceny. Biblioteka cyfrowa w tej formie znika na zawsze. Link do oferty w opisie lub w komentarzu. Tylko sto pakietów. Startujemy.